Dzień dobry, dzisiaj pogoda nas nie rozpieszcza. Jest alert pogodowy i generalnie mamy storm, ale on jest tak mocny, że jest nawet w Wielkiej Brytanii. I u nas różnie może być. Albo może być tragedia, albo może być spoko. Nie wiadomo, bardziej wczoraj w pogodzie pokazywano, że e, okolice Cork, e, Galway, tak jak zawsze, tam będzie najgorzej, a tutaj to nie wiadomo.
Snow is falling down. I've been longing for this Christmas when everyone's around to share this holiday. Yes, it's a time of happiness, a time of joy, but now this year is twice as special, 'cause I'm hoping for us to fall in love in this winter wonderland. Chilling by the fire as I'm trying to get your attention, giving you a smile I can seem to look away. I might be crazy, but I think you feel it too. Like a vibration right between us with a beautiful tune. Could we fall in love in this winter wonderland? Cold night, but I'm warm inside. Already said a little prayer that you.
Hej, oficjalnie witam się z Wami w kolejnym vlogu. E, Alex wczoraj powiedział, że mogę sobie pożyczać jego kubek, e, jego jemielki, więc mam tutaj kawę, żeby było troszeczkę świątecznego akcentu w tych vlogmasach, e, ponieważ dalej nie mamy choinki, jak wiecie, nagrywam kolejnego dnia. Wczoraj Wam mówiłam, że nie mamy choinki. E, no i dzisiaj szukaliśmy w sklepie, ale w jednym jest, sorry, grzejnik, w jednym jest, ale mega droga, bo nie mam zamiaru dawać sto trzydzieści euro za choinkę, pomimo tego, że to wystarczy, wiecie, na x lat, chyba że coś się zgubi bądź złamie. Um, ale no nie, nie mam ochoty wydawać tyle pieniędzy, zwłaszcza przy tych naszych e, rzeczach, które się dzieją non-stop teraz, e, niefajne, typu zepsute telefony czy zepsute auto. E, no i tak się właśnie kumuluje wszystko na grudzień, <laughs> więc no nie za bardzo. No i sprawdzaliśmy jeszcze w Argosie. Argos to jest taki sklepik, gdybyście nie wiedzieli, że to nie, nie jest tak, że możecie sobie wejść i pooglądać wszystko. Nie ma żadnych wystaw, ani półek, ani nic, tylko to są magazyny. No i normalnie wchodzicie, zawsze przed kowidem było tak, że można sobie wejść, zamówić w środku, albo wziąć katalog do domu, albo właśnie na takim komputerku sobie wyszukać i napisać na takiej karteczce numer seryjny jakby tego produktu i sobie po prostu go kupić, co nie? Poczekać na miejscu i tyle. A teraz trzeba Zamawiać przez neta. E, a niektóre rzeczy są tylko na e, dowóz do domu, więc w ogóle porąbane, bo na przykład można kupić, nie wiem, kabel e, do PlayStation, na przykład H D M I, ale już nie można kupić pada, co nie? Pada możesz sobie tylko zamówić do domu. A to taki przykład, bo po prostu mi się tam świeci to PlayStation <laughs> przed oczami, więc no ale żebyście mieli po prostu orientację, co nie? Chciałam sobie zrobić włosy dzisiaj, ponieważ stwierdziłam, że pogoda jest jaka jest, ma być storm, już, mam, już Wam o tym mówiłam. E, dzisiaj właśnie w niektórych miejscach w Irlandii jest czerwony alarm, czyli w ogóle najlepiej nie wychodzić z domu, wszystko jest pozamykane, szkoły, prace niektóre i tak dalej. E, więc jest czerwony alarm. U nas nie, u nas chyba nawet nie ma pomarańczowego, z tego co dobrze się orientuję. Być może Was kłamię teraz, mm, bo nie sprawdzałam, ale wydaje mi się, że po prostu nie obiło mi się o uszy nigdzie, żeby było jakiś pomarańczowy alarm. E, więc Alex kończy normalnie szkołę, niedługo muszę po niego pojechać i chyba zrobiłam największy błąd życiowy, jaki mogłam dzisiaj wykonać, ponieważ położyłam Emilkę spać jakieś dwadzieścia minut temu, a za niecałą godzinę muszę ją obudzić, <laughs> więc ona się nie wyśpi. Na bank się nie wyśpi, bo jak już idzie na drzemkę, to no to po prostu śpi dłużej, co nie? E, więc na bank się nie wyśpi i będzie marudna, ale już wcześniej była marudna, więc takie życiowe problemy. Nie wiem, czy też tak macie takie problemy? Wczoraj Wam wspominałam o bombkach, jakie mamy i oj, tu się coś zepsuło chyba. E, kot się nią bawi, bo znalazł, ta jedna akurat się gdzieś zapodziała i właśnie kot ją znalazł i się nią bawi, więc już niech tam się bawi. Lepiej, żeby miał tą jedną, niż żeby potem, o ile to nie jest błąd, że będzie mi skakał na choinkę. Nie wiem, <laughs> przekonamy się niedługo. E, w każdym razie właśnie taki kolor, nie wiem na ile on będzie oddany w kamerze, ale no taki jasny, błękitny, turkusowy, coś taki bliżej nieokreślony kolor. I ja właśnie nie chcę takich. W tym roku chciałam bardziej granatowe bombki, e, ale nigdzie nie ma. Nawet takie, nie wiem gdzie ja je znalazłam w zeszłym roku, chyba w Lidlu, czy cholera wie gdzie, nie pamiętam. Ale teraz właśnie bardzo, bardzo ciężko jest znaleźć jakiekolwiek, e, bomb... Czy ja wcześniej powiedziałam lampki? E, bombki, bardzo ciężko, e, wszędzie są tylko złote, srebrne i czerwone, bo po prostu jakby tylko takie były na świecie. E, innych chyba nie wiem, nikt nie kupuje, <laughs> bo tylko ja jestem taka dziwna, że sobie wymyślam niebieskie bombki. Powiedzcie mi, czy wy macie kogoś, znacie kogoś, wy sami lubicie inne kolory bombek niż tylko czerwone, złote i srebrne. <laughs> Możecie mi dać znać, przybijemy sobie piątkę. No a ja mam takie. Hmm.
Ale z dobrych rzeczy je-, jest jeszcze to, że ym, udało nam się zamówić właśnie w Argosie e, lampki. Ostatnie e, cztery sztuki były, więc udało nam się zamówić je dzisiaj i są do odbioru dziś albo jutro. Jeżeli e, one nie są zapłacone, bo to się nie, nie robi takiej przedpłaty, wpłaty, jak to się nazywa? Nie robi się, jakby nie płaci się najpierw, a potem się je odbiera, tylko płaci się przy odbiorze, więc jeżeli my tego nie odbierzemy w ciągu dwóch dni, to, no, to, to nam po prostu ta rezerwacja przepada i ktoś inny może sobie to kupić. Na takiej zasadzie to działa. W ogóle mam na sobie, ja wiem, że skaczę <laughs> z tematu na temat, ale chcę Wam się wygadać, póki mam chwilę, bo potem nie wiadomo, co się będzie działo. Ym, mam na sobie sweterek, który pamięta jeszcze moją mamę, ale tak rzadko w nim chodzę, że myślę, że jakby go tak z tych włosków trochę po, mm, poczyścić, ogolić, to wyglądałby lepiej, ale mam go na sobie tylko dlatego, że jest mi mega potwornie zimno, dlatego że wieje strasznie na dworzu i mam wrażenie, że wieje mi po prostu w domu, więc ubrałam się na tyle ciepło, żeby nie zamarzać. Z całego naszego woreczka pierniczków zostało tylko tyle, więc myślę, że będziemy szykować się na robienie kolejnych, tylko muszę kupić przyprawę do piernika, bo ja używałam taką gotową i wyszły naprawdę super, e, więc chyba czeka nas kolejne robienie pierniczków. A to jest ulubione picie Patryka. E, on poznał je, jak przyleciał do mnie do Szkocji i teraz je uwielbia od tego momentu, czyli już no ładnych parę lat. O, czekaj, może będzie gol. A nie, to nie nasi.